Cześć! W tym materiale dowiesz się, w jaki sposób można pracować z mięśniami podpotylicznymi. Ale nie mam tu na myśli tylko ich rozciągania, wydłużania i relaksowania, o tym już też wcześniej nagrywałem materiały, ale mam tu na myśli wzmacnianie tych mięśni, trening koncentryczny, ekscentryczny tego obszaru. Dlaczego on jest ważny? Ponieważ zawsze wtedy, gdy te mięśnie są przeciążone, na przykład gdy nasza głowa ucieka do przodu, bo mamy pracę siedzącą, nie jesteśmy w stanie osiem godzin siedzieć idealnie, wtedy te mięśnie mogą być skrócone, a jeśli te mięśnie są skrócone, to same w sobie mogą być bolesne, ale oprócz tego mogą inne mięśnie, inne struktury w obszarze kręgosłupa szyjnego, czy też w obszarze żuchwy mogą ulegać przeciążeniu. Taka króciutka i najprostsza możliwa, najprostsze możliwe objaśnienie anatomiczne, z jakim obszarem będziemy pracować, a będziemy pracować z mięśniami podpotylicznymi, które są rozpięte, te cztery małe mięśnie, między potylicą, pierwszym kręgiem szyjnym i wyrostkiem kolczystym drugiego kręgu szyjnego. Więc widzimy, to jest sam czubek naszego, naszego kręgosłupa szyjnego. Do wykonania tego ćwiczenia będziemy prosto, potrzebować prosty sprzęt, albo gumę do ćwiczeń typu Power Band, albo jakąkolwiek inną taśmę, taśmę oporową. Co robimy? Przekładamy głowę, przekładamy taśmę przez naszą głowę i przytrzymujemy taśmę przy podłodze. Pozycja wyjściowa, pozy-, staramy się utrzymać w pozycję wyjściową, pozycji, w pozycji wyjściowej nasz kręgosłup, zarówno piersiowy, lędźwiowy, jak i szyjny, w takiej pozycji neutralnej. I ruch, który wykonujemy, to przejście do lekkiego zgięcia kręgosłupa szyjnego, tak jakbyśmy chcieli zrobić sobie podwójny podbródek i powrót do pozycji wyjściowej. Pójście do zgięcia i powrót do pozycji wyjściowej. Do zgięcia i powrót do pozycji wyjściowej. To jest mały ruch, ale robimy go zarówno do zgięcia, jak i powrotu do pozycji wyjściowej w takim samym tempie. Możemy także taśmę, w zależności od tego, czy nam będzie wygodniej, zainstalować ją troszeczkę niżej i wykonujemy to samo.
To ćwiczenie oczywiście możemy wykonać w pozycji stojącej. Która wersja jest lepsza? Według mnie obie dają nam taką samą wartość. Zawsze wybierzcie tą, która po prostu dla Was będzie wygodniejsza, praktyczniejsza, która będzie wy-, jakby wymagać mniej zachodu, żeby po prostu podejść i zrobić to ćwiczenie. W pozycji stojącej wykonujemy je następująco. Przytrzymuję taśmę. Mogę tą taśmę zaczepić także o cokolwiek, jakiś grzejnik, jakiś inny stabilny punkt i wykonuję to samo, co wykonywałem w podporze. I oczywiście pytanie, jak duży powinien być opór? Oczywiście jest to subiektywne, ale ten opór powinien być na tyle duży, żebyśmy czuli wyraźnie, że ta taśma działa, że ta taśma nas ciągnie do przodu, a my ten ruch hamujemy. Nie powinna to być jakaś mikrosiła, gdzie my się zastanawiamy, czy ta taśma jest, czy jej nie ma. My musimy wyraźnie czuć, że ta taśma chce naszą głowę pochylić, pochylić do przodu. Jak często? Tutaj oczywiście czym częściej, oczywiście bez przesady, ale czym częściej na przykład w jakichś ostrych stanach, gdzie mamy ten ból potylicy, nasiliły się jakieś bóle głowy, czujemy duże napięcie w tym obszarze, nawet spokojnie możemy co trzy godziny wykonać około dwudziestu powtórzeń. Jeśli chcemy działać profilaktycznie, dwie serie rano i wieczorem, czy jako przerwa w pracy, wykonanie takiego ćwiczenia będzie, będzie jak najbardziej odpowiednie. Nie powinniśmy czuć przy nim żadnego bólu, możemy odczuwać rozciąganie albo na początku jakieś uczucie zmęczenia, nieco przepracowania tych mięśni, ale jest to zupełnie normalne. Ciężko tym ćwiczeniem sobie zaszkodzić, byśmy musieli chyba jakoś wykonywać gwałtownie, szybko i kompletnie bez zastanowienia. Tyle w tym materiale. Wdrażajcie to ćwiczenie, jest proste i naprawdę, naprawdę skuteczne. Dzięki, do usłyszenia. Hej!